Winniśmy smakować tę wzniosłą chwilę. Chociaż jakiś poemat zadeklamuj. Balladę? Sonecik. Fraszkę jakąś. Cokolwiek.
Jakoś nie mam weny.
No a mogę chociaż poznać imię swojego wybawcy?
Eee, Shrek.
Sir Shrek. <clears throat> Przyjmij tedy, panie, tę chustę na dowód mojej wdzięczności.
Dzięki.
Nie pokonałeś jeszcze smoka?
Nie za to mi płacą, rusz się!
Ale to wszystko nie tak! Powinieneś tu wpaść z mieczem, w złotej zbroi. Inni rycerze właśnie tak robili.
No, tak ponoć smakują najlepiej.
Wiesz, że nie o to mi chodzi. Co, co robisz? Przecież wyjście jest tam!
Czeka na mnie jeden osioł.
Właściwie co z ciebie za rycerz, co?
Jedyny w swoim rodzaju.
Pośpiechu. Zresztą nie będę ukrywał, że jestem trochę staroświecki. Nie chodzi o to, że nie mam fantazji, tylko yy, zasady, rozumiesz? Nie można tak od razu, tak do intymnego pożycia, wiesz. Nie jestem emocjonalnie gotowy do podjęcia takiego wielkiego, to dobre słowo, wielkiego zobowiązania. O, hej, ty mnie nie naciskaj, bo się w sobie zamknę. Ej, co robisz? No dobrze, posłuchaj. Zwolnimy trochę i zaczniemy od nowa. Pomalutku. Musimy się lepiej poznać, rozumiesz, zaprzyjaźnić, może korespondencyjnie, bo ja dużo podróżuję, wiesz, ale uwielbiam pisać listy i w ogóle, wiesz co, chętnie bym posiedział, ale... Hej, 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 nie rób mi tak, to mój ogon, to mój ogon jest, urwiesz mi co? Nie wyrażałem zgody na... Co robisz? Co robisz? Nie, o nie, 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 tak, tak się nie bawię, nie, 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 o! U! Cześć, mała!
On gada!
No, ale to tylko jedna z jego wad. No! Dobra, teraz do wyjścia. Ja się zajmę smokiem.